Siemano widzowie, z tej strony Pawliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. No i w nowej serii na tym kanale z Minecrafta, Minecraft Survival. No i co, chyba każdy wie, co to jest Minecraft Survival, nie muszę tłumaczyć. Chcieliście więcej Minecrafta w ogóle, więc pomyślałem, że to jest dobry moment właśnie na otworzenie takiej nowej serii z Survivalu. No i co, jak wam się spodoba, to strzelcie łapę w górę, żebym wiedział, żeby nagrywać więcej. No i co, nie przedłużam już i życzę wam miłego oglądania. No i co, witamy już w menu Minecrafta, jesteśmy oczywiście, nie? Na Minecrafcie Bedrock to robię, jakby ktoś pytał. I co? Tworzymy nowy świat, oczywiście na survivalu. Zwykły, bez żadnych dodatków, nazwę to Minecraft Survival. Nie wiem, jak ta seria się jeszcze będzie nazywała, może po prostu Survival, może jakąś lepszą nazwę nadam. Nie mam pojęcia. Zwykły Survival to będzie, to nie będzie żaden hardcore i tu już myślę, że nie ma co zmieniać, nie będziemy tutaj grzebać, niech tam się wylosuje to, co się wylosuje, nie? Przetrwanie. Co, lecimy. Minecraft Survival na normalny tryb trudności mamy. Mam nadzieję, że was to nie wkurzy, ale czasami będę sobie zmieniał go. Chociaż nie wiem, czy będę, ale może być tak, że będę zmieniał, bo jak są te takie latające śmiecie na niebie, jak jest noc, to to mega wkurza i ledwo idzie przeżyć, jak tam jest ich z miliard i wiecie, o co mi chodzi, o te fantomy, nie? I tam jest normalnie, no to jest niemożliwe, żeby przeżyć, jak one tam latają i co chwilę cię biją, więc czasami jak one będą, to mogę sobie zmienić, w sensie no nie, że w sensie no mogę, ale tylko mówię, że mógłbym, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, że czasami będę sobie po prostu zmieniał, jak będą one latały. I co, taki świat nam się wygenerował. Oczywiście pierwszą rzeczą, którą sobie chyba zrobimy, to zetniemy drewno, to taka podstawowa rzecz, nie? Lecimy z tym. Trochę się opóźniłem z tym nagrywaniem fabuły. Większość youtuberów nagrała w sensie fabuły, Boże, co ja gadam. Większość youtuberów nagrała Minecraft Survival już w 2013 roku. A ja w 2025, to 12 lat różnicy. Ale to tylko tam trochę. Trochę opóźnienia. Co tam, tylko chwilkę. Normalnie z tydzień temu sobie nagrali ci wszyscy youtuberzy, a tutaj Trochę później, tak kilka dni później, tak. Dobra, ścinamy całe drzewo, bo będziemy mieli więcej desek. Większość youtuberów pewnie nie ścina całego drzewa, żeby sobie czasu nie marnować, ale ja se zetnę, bo od razu będziemy mieli więcej desek, nie? I co? Se wykraftujemy z tego... Nie wiem, czy jest sens kraftować miecz, jak siekiera też dużo HP zadaje. Akurat na Bedrocku jest trochę słabe to, że siekiera zadaje mniej obrażeń niż miecz. To trochę słabo, ale i tak se skraftuję siekierę, nie wiem po co miecz. Jak siekiera może i bić, może i będzie zadawało mniej HP niż miecz. O jedno mniej HP, ale co tam też git bije i może ścinać, nie? Jednocześnie. Dobra, czy tu już wszystko ściąłem? Tutaj już jeszcze trochę tego. No, mam nadzieję, że nie zginę w tym odcinku. Jak zginę, to oczywiście będzie seria kontynuowana, ale oczywiście mówię, że tu nie ma żadnych modów i po prostu jest czysty Minecraft, bez niczego, żadnych dodatków, nie? Więc jak zginę, to będę musiał wracać po itemy, jak nie wrócę w... O, jabłko, to od razu będę mógł zjeść. Jak nie wrócę w 5 minut, no to one znikną chyba, nie? Tak to działa. Czy to tylko na jawie tak było? Nie wiem. Jabłko se zachowam, przyda się zawsze. Sadzonki też może, przydadzą się na pewno. Ja nie mogę, ile tu tego pospadało. Dobra, owce tam są od razu, to pozabijam, nie? Żeby mieć łóżko. Ja nie mogę, jak dobrze się trafiło ten. Zbieram to wszystko. Szybko, szybki ten. Nie wiem, tyle tego zrobię. Kłody też się pewnie przydadzą w przyszłości. Zawsze miałem problem, jak sobie grałem Minecraft Survival, bo to nie jest moja pierwsza rozgrywka. Jak grałem Minecraft Survival i chciałem sobie dom wybudować, a potrzebowałem do tego właśnie kłód, to miałem problem, bo od razu klikałem, żeby wykraftować z każdej kłody deski, nie? No to trochę wkurzało, ale to była moja wina. Co tu, crafting table, nie? A, Jezus, debil. Jestem debilem po prostu. Dobra, będę miał drugi crafting przy okazji. Patyki. Jezu, tak dawno nie grałem w Minecraft Survival, że aż mi się mili. Że aż mi się mili. Że aż mi... Kurde, nawet gadać nie potrafię. Dobra, mieczyk i kilof i to tyle nam, w sensie nie mieczyk, tylko siekiera. Mam nadzieję, że nie wyłączycie filmu, bo jestem trochę zamulony. Dobra, rozwalamy crafting i idziemy zabić owce. Mam nadzieję, że one gdzieś nie uciekły. Ale chyba nie uciekły. Sadzonki zbieram, przydadzą się oczywiście.
Ściąłbym te... Normalnie, w sumie, nie, po co miałbym je ścinać? Chciałem powiedzieć, że normalnie to bym je obciął. Ale nie obciąłbym ich normalnie, bo mięso i tak mam, jak je zabiję. Jakbym obciął, to bym nie miał oczywiście. No i dobra, jeszcze jeden ten, jedna wełna i będziemy mieli łóżko. Ja nie mogę. Nie! Takiego dobrego spawna chyba jeszcze nie miałem. Węgiel, ale to pod wodą, ale i tak wykopiemy. Chyba zdążymy, nie? A nie, bo to jest miedź. Podobno Minecraft dodaje jakąś tam miedzianą tą. Miedziane itemy, na przykład. W sensie są już, ale miedziany miecz, coś takiego. Bo miedź była bezużyteczna w Minecrafcie i oni chcieli to zmienić, nie? Będę zbierał wszystko, co popadnie, bo kto wie, może w przyszłości się przyda. Na przykład skóra. Oho, już się głodny robię. O, są owce. Jak biegam, to się głodny robię. Ja nie mogę, już mi prawie cała siekiera zeszła, nie? I tak owce wszystkie zabiję. Wiem, że już nie potrzebuję więcej, bo będę miał łóżko całe, ale mięso będę miał więcej, jak zabiję więcej. Okej. I kto wie, może gdzieś tam zgubię łóżko, to od razu będę miał więcej. Małych nie zabijam, bo to nawet nie dropi z nich. Nie będę sobie siekierę marnował. Co to jest? Myślałem, że to mogę skraftować, ale to jest jakiś... Nie wiem, po co oni to dodali, jak to nikomu nie jest potrzebne. No dobra, od razu kraftujemy łóżko. Crafting table 1. Okej. I łóżko to się robiło tak, nie? Patrz, normalnie kładziesz na deski wełnę i ci się kraftuje coś takiego, nie? Z deski i wełny, nie? Szkoda, że w prawdziwym życiu tak nie ma. A to Minecraft tylko. Dobra, to co? Pora znaleźć jakieś... O! Właśnie o to mi chodziło, żeby se ten... zrobić piecyk, bo głodny się robię. A muszę... No muszę mieć piecyk, żeby usmażyć mięso, nie? I tak tego węgla tu będzie z miliard, bo zawsze tak jest w Minecrafcie praktycznie, więc to nie będzie problem. Od razu będziemy mieli cały zapas węgla. Kopiemy, kopiemy. Jak się zrobi noc, to nie będziemy mieli żadnego problemu, bo od razu sobie łóżko postawię. Ty, no to ja już jestem na wygranej pozycji, no. Dosłownie, która to minuta jest? Nie wiem, jakaś piąta minuta, ja na wygranej pozycji jestem. Nie wiem, ile te odcinki będą trwały średnio z tego. Nie mam pojęcia jeszcze, no. Niektóre mogą trwać z godzinę, niektóre mogą trwać z 20 minut, nie wiem.
Jak będziecie chcieli jakieś dłuższe filmy, to nie wiem, nie będziecie mogli napisać niestety, bo komentarze są wyłączone, ale nie wiem. Może zrobię ankietę, w sensie, może nie zrobię ankiety, ale postaram się, bo często zapominam o zrobieniu ankiety. Postaram się zrobić ankietę, w której będzie pytanie, czy chcecie krótsze filmy z Minecrafta, czy dłuższe. Survival oczywiście. Survivalowe, dobra. Dobra, zapomniałem skopać tego jeszcze. Tego, jak to się nazywa, stone'a. Nie musimy włazić do kopalni, bo od razu mamy tutaj, na tej górze, nie? Dobra, tutaj. Oho, mamy od razu jakieś nowe receptury, miliard. Sosy, przepalę mięsko i myślę, że tu się tak wkopiemy, nie wiem po co, jak od razu możemy zasnąć na powierzchni, ale nie wiem, tak bardziej przytulnie będzie tutaj, jak się wkopiemy. Jezu, pamiętam, co ja zawsze se robiłem takie w nocy, jak grałem, jak byłem mały, survival, to robiłem sobie taką lepiankę z dirta, bez tego, bez drzwi. Chyba każdy tak robił, jak pierwszy raz grał w Minecraft Survival. Nie znam osoby, która tak nie robiła. Dobra, crafting se tu położymy, to taki mały domek będzie w tym. No wiecie, taki tymczasowy będzie domek. Tutaj ten będzie. No i tu gdzieś łóżko, nie? Tymczasowy domek, gotowy. Tu sobie jeszcze piecyk postawimy. Jezu, no tu jest mega przytulnie, aż bym mógł tu zamieszkać. W sensie, wiadomo, żebym wolał zbudować swój dom, ale swój dom normalnie, tak? Ale tu jest przytulnie mega. O kurde. Chciałem sobie więcej miejsca tutaj dać, ale tu jest takie coś. No to sobie postawię tutaj ten bruk. O. Dobra. No jest git chyba. Dobra, co? Przepalamy mięso. Tego jest najwięcej, to to przepalimy. Okej. No i lecimy z tym. Nie wiem, czy w tym odcinku diamenty zdobędziemy, raczej nie, bo to taki odcinek, wiecie, w którym się wszystko zaczyna, to tu pewnie mało zrobimy, ale może w następnym się uda. Pamiętam, co ja na jednym świecie miałem diamenty i zginąłem, no i byłem smutny, ale teraz to aż tak, takie OP te diamenty mi się nie wydają. W sensie, że stracisz je, no i kurde, trudno, pójdę sobie do kopalni, trochę pokopię i na pewno znajdę nowe, nie? Teraz tak mam, ale kiedyś miałem inaczej. A, moja taktyka z węglem. Wyciągnę z tego, ale tak, to i tak się przepali, jak te płomienie znikną, to To będę musiał włożyć jeden kawałek więcej. Ale chyba zdąży się mięso przepalić, zanim znikną. No, zdąży się przepalić. Zjem se od razu mięso. Wkurza to mega w Minecrafcie, że tak szybko głód schodzi. Ja wiem, że jak se ustawię na peaceful, to nie będzie, ale co to ma być? Peaceful, no bez przesady. Się mówiłem, że czasami zmienię na peaceful, jak te fantomy będą latały. Może zmienię, jak mnie będą wkurzały i się nie będzie dało przetrwać. Kurde, jednego chyba nam zabraknie. Zabraknie nam jednego, no kurde. O nie, nie zabraknie, dobra, starczy, starczy, jest. Udało się. Teraz tu ciemno będzie, ale trudno. Dobra, już się... O kurde, zombiaki już się spełnią, to ja lepiej idę spać, nie? Zanim mi tu jakiś wejdzie tutaj obok mnie, to nie będę mógł spać, tylko będę musiał go zabić. Okej, no i co? Punkt odradzania, one się wszystkie palą, siema. Coś mnie odpycha, nie wiem co. Dobra, poczekam aż one spalicie się, nie? Będę go klepał z tego. Ziomek! Co ty próbujesz? A. Chyba wszystkie zginęły już. Dobra, to bierzemy to, zabieramy, nie? Najlepiej bym sobie znalazł wioskę z kowalem, to wtedy będzie najłatwiej, nie? Wątpię, że to się stanie, ale fajnie by było, nie? Tutaj trzeba uważać, bo to creeper jest. Szkoda, że creepery się nie jarają. To mi jest niepotrzebne nawet. Co, w którą stronę ja bym se poszedł? Tam jest las, to tam kurde, chyba nie. Zetnę se kolej... A nie, dobra, mam zapasy tego jeszcze, to... Trochę, dobra, z 10 tych kłód mi zostanie i trochę tych, 41 desek, dobra, tyle mi starczy. 10 kłód na pewno się przyda też, nie? Zaraz sobie będę musiał siekierkę kolejną skraftować, będę zabijał te, będę miał dużo mięsa, nie? Jak zapomnę łóżka zabrać, no to będę mógł sobie zrobić kolejne, bo mam tyle tego. Już, nie? Kurde, coś mi laguje ten Minecraft. Co jest? Kurde, co jest? Wkurza mnie to. O co tu chodzi? Dobra, chyba co... Podbuduję się tym. Dobra, dirtem się podbuduję może. Okej, tak. Wyłazimy, nie? Nasz cel na dzisiaj to jest znaleźć wioskę. Wątpię, że to się stanie. Na pewno się nie stanie, ale co? Przynajmniej spróbujemy, nie? O, koń. No to ja go nie oswoję, bo konia się... Nie wiem, czym się oswaja konia, na niego lepiej nie patrzeć, jak ja nic nie mam. Czym się oswaja konia? Chyba wystarczy na niego usiąść. Wystarczy na niego usiąść chyba, nie? Sianem się go karmi na pewno, ale chyba się nie da oswoić go sianem.
Nie będę go oswajał i tak, bo o, no właśnie, on mnie tak będzie wywalał i za którymś razem oswoi się. Jezus, jest wioska, jakie szczęście! Ja nie mogę. Nie, nie będę craftował łodzi, bo to jest dosłownie strata. Bo co tam, tylko se trochę przepłynę i ten, i od razu będę w wiosce, nie? Może tu się jeszcze trochę rozejrzę, bo tu może coś być. Ale chyba nie będzie. Jak tam będzie kowal, to ja nie wierzę. Chyba nie będzie, ale przynajmniej wioska, nie? Zabiję se golema i będę miał ten, chociaż kurde. Nie no, w tej wiosce to raczej mieszkać nie będę. A warto mieć żelazo po prostu, nie? To nie będzie taka seria, w której ja będę miał jakiś tam domek i będę sobie do niego wracał, to w tej serii będziemy się przenosić tak z jednego do drugiego, więc chyba sobie takiego pełnoprawnego domku nie zbudujemy w tej serii, ale może zmienię zdanie jeszcze, nie wiem, ale na razie jestem na przenoszeniu się. A, i w ogóle dla tych, co oglądali filmik z modami, ostatni z mutantami, i ja tam mówiłem, że będzie Minecraft Survival na modach, a jest Minecraft Survival zwykły, spokojnie, będzie Minecraft Survival na modach, tylko jeszcze wolałbym sobie po prostu... Ej, tu zbiera akurat ziomek. Wolałbym po prostu sobie na razie przejść Minecraft Survival, żeby po prostu... Bo to było trochę bez sensu, że nie mamy Minecraft Survival zrobione, a nagle zaczynamy z bomby tak Minecraft Survival na modach, nie? Więc wolałbym po prostu... O kurde. Wolałbym na razie sobie przejść Minecraft Survival zwykłe, a później na modach zacząć. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. No i raczej nie będziecie długo czekać, bo Minecraft się będzie częściej pojawiał tak jak chcieliście. Więc prawdopodobnie no większość z filmów z Minecrafta, które się będą teraz pojawiały, to będzie właśnie z Survivalu, a później zrobimy już serię Minecraft Survival na modach, nie? Bo tylko mam jeszcze w planach kilka serii z Minecrafta. Tylko nie chcę wam zdradzać, jakie to będą. Jedną wam zdradzę, ale drugiej wam nie chcę zdradzać. Żeby wam nie spoilerować. Jedna to będzie Minecraft Survival Hardcore na pewno. W sensie nie wiem, czy będzie taka, ale mam ją w planach na razie. Co, przeszukujemy ich domki teraz, nie? Bo może coś tam być. No w tych domkach to nic nie ma poza łóżkiem, więc tu już się nie opłaca. Chociaż mógłbym im zebrać łóżko. To będę miał oczywiście więcej, ale łóżka się nie stakują, nie? Dobra, tam trochę im zabiorę. Mam nadzieję, że się nie wkurzą, nie?
I co, ile ten odcinek już się nagrywa? Myślę, że w tej wiosce może... W tej wiosce może już sobie zakończymy ten odcinek. Chociaż nie wiem, no... O kurde, co tu się dzieje? Czemu ich tu jest? Czemu oni tu są? Te moby? W ciemności się zrespiły, nie? Tutaj myślę, że sobie zakończymy ten odcinek już po prostu, no bo... Wiecie, znaleźliśmy wioskę, to był nasz cel na dzisiaj. No to myślę, że sobie zakończymy, tylko sobie jeszcze bym zrobił tutaj. Nie tutaj, bo tu jest creeper, to możemy wybuchnąć gdzieś dalej trochę. O tu na przykład myślę, że warto by było sobie zrobić ten kamienny kilof i siekierkę, nie? Tak wiecie, bo te już się niszczą, a co tam? Będą szybciej kopały, nie? Tu bruku mi nie starczy na kamienną siekierkę, to sobie jeszcze trochę pokopię. Ale to ten kamienny kilof będzie na zapas, jak mi się zniszczy drewniany. A na razie to wiecie. Czemu ten golem nie atakuje ich? On ich nie widzi, czy co? Dobra, tutaj pokopiemy. Nie. Okej. Na siekierkę wystarczą 3, nie? Idziemy. I co? Siekierę robimy oczywiście, nie? No i na tym sobie zakończymy ten odcinek. Okej. I bum. No co, ta siekierka już nam się niszczy, to jak się zniszczy, to sobie weźmiemy kamienną. Myślałem, że mi się teraz zniszczy i tak powiem, o! Zniszczyła się, to bierzemy kamienną, ale się nie zniszczyła. No to co? Tak wygląda nasz ekwipunek dzisiaj. I co? I ja się z wami żegnam, to by było na tyle. Do następnego. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!